I niebo tak blisko, a ziemia daleko, a naokoło nie ma ani człowieka. Czeka nas rzeka miłości, czeka nas morze radości, czeka nas rzeka miłości, czeka ocean szczęścia.
Myślę, że kiedyś zatańczę togo. Pogo. Pogo.
Tak naprawdę to na początku tego wszystkiego był mój pomysł, który się nazywał roboczo, o ile sobie przypominam, re, rezerwat. I, I krótko mówiąc, ja szukałem sytuacji, w której y, y, pewna grupa, duża grupa młodych ludzi jest obserwowana jakby przez władze, milicję, jakieś tam służby. Władza, milicja i wszystkie możliwe ówczesne służby są przekonane, że mają tę grupę pod kontrolą, a tymczasem nie są w stanie skontrolować tej emocji, która jest w środku grupy.
Syneczku, nie umieraj, syneczku, ty miałeś żyć, syneczku, ty mogłeś być wieczny, mogłeś nieśmiertelny być.
Ja szukałem jakiegoś zdarzenia, jakiegoś miejsca. Najpierw myślałem o jakimś koncercie, potem myślałem o, o jakiejś takiej sytuacji y, typu sytuacja pielgrzymek w Częstochowie. Różne były po drodze pomysły. I w końcu oświeciło mnie, że właściwie najlepszym, najlepszym zdarzeniem, najlepszym miejscem, w którym można by było pokazać to, że jest grupa ludzi niby pod kontrolą, tak naprawdę jest poza kontrolą, że na, najlepszym miejscem do tego, żeby to pokazać, jest Festiwal Muzyków Rockowych w Jarocinie.
Co ma być? Co ma być? Co ma być?
Ta potrzeba emocji, potrzeba prawdy była tak wielka, że można się było dla tej potrzeby zgodzić na to, że przy wejściu do, na, na pole namiotowe ktoś, nie wiem, kontrolował legitymacje szkolne. Więc yy, wydawało...
Ale Piotrek, dzisiaj tak samo kontrolują, także to wiesz.
No wiesz, tak, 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 ale wtedy to był, ale wtedy to był, nie, ale wtedy, ale wtedy to był system jednak bardzo, bardzo szczelny i to była jednak kompletnie inna sytuacja.
Nie, no to też, wiesz, no.
Nie można sobie było bezkarnie tak mówić o wszystkim. Jakby i ten film, i ten film z tego rodzaju potrzeby powstał.
Ej, nadaje się zobaczyć.
Ja byłem wtedy związany ze studiem imienia Irzykowskiego, w którym to studio w osiemdziesiątych latach właściwie byli wszyscy albo prawie wszyscy ówcześni młodzi, młodzi reżyserzy, operatorzy. Opowiedziałem to Jarkowi Sanderowi, który był wtedy szefem literackim studia. I Jarek mi od razu powiedział, że to jest w ogóle trafione w punkt, ponieważ to samo w sobie festiwal w Jarocinie sam w sobie jest pewnym zdarzeniem, bardzo takim wielowątkowym, znaczy mówię wielowątkowym myślowo, wielowątkowym, jeśli chodzi o pokazanie po pierwsze sytuacji młodych ludzi tu i teraz, wtedy. Jeżeli chodzi o to, jak można pokazać stosunek władzy do tego, jeżeli chodzi o to, jak można pokazać cały ten taki dziwny i nieopisany do tej pory układ. No i szalenie mnie do tego namawiał, żeby to, to drążyć.
Z historii wiemy, że w przeszłości, wtedy kiedy najtrudniej było w naszym narodzie, muzyka, śpiew zawsze potrafiła ten naród jakoś łączyć.
Jarek Sander, który był wtedy szefem literackim studia Irzykowskiego, który prowadził wszystkie skomplikowane czy nie negocjacje z ówczesnymi władzami, wynalazł jakąś taką lukę, która polegała na tym, że oto okazało się, że jakieś tam są pieniądze na mały film, dwudziestominutowy film dokumentalny. Zadzwonił do mnie i powiedział: słuchaj, załatwiona sprawa, masz pieniądze na, na film krótkometrażowy. Jak sobie dalej z tym dacie radę, no to zobaczymy. Ja oczywiście w tym momencie już byłem tak kompletnie zdeterminowany, że było mi wszystko jedno, ale byłem zdecydowany na to, że nie, w najgorszym razie, no nie wiem, nie, nie wezmę za ten film żadnego honorarium, ani, ani, no nie wiem, no po prostu będziemy się dalej martwić. No to było mniej więcej na, na tej za, za, zasadzie.
Jak najwięcej dziewczyn chcemy poznać. Ładnych, zgrabnych i śmiałych.
Chcieliśmy przyjechać do Jarocina zagrać. Koniec.
Czy ma ktoś zapałki?
Pamiętasz, Andrzej, słynną naradę przed zdjęciami?
No, no.
Taką ostatnią wielką na, naradę przed zdjęciami. Prawdopodobnie już nigdy potem nie, nie miałem przyjemności brać udziału w czymś po, podobnym, ponieważ to było tak, że przy jednym stole zebrało się kilkanaście osób i ja wiedziałem, że muszę krótko, nie narażając się na obśmianie, co mi się nie do końca u, u, udało,
No nie no, bo to operatorzy cyniczne skór.
opowiedzieć, powiedzieć, mm, Jaka jest, że tak powiem, główna myśl tego filmu? Jakie są, że tak powiem, główne, główne wektory tego, co za chwilę będziemy kręcić? Pamiętam, że właściwie z dzisiejszego mojego punktu widzenia to może popełniłem błąd, ale tego nie, nie kontrolowałem, bo to powiedziałem do was bardzo poważnie. Właściwie tak bym jakbym wygłaszał takie przemówienie programowe. I bardzo pamiętam, mnie denerwowało, jak niektórzy operatorzy tak patrzyli na mnie, że no dobra, no tak, no musi tak gadać, no bo musi, nie? <clears throat> E, tu, tu... Ale właściwie musiałem to powiedzieć i pamiętam to bardzo dobrze.
Ale,
Już się chyba nigdy potem tak nie, nie wystawiłem, żeby tak przemawiać.
ale Piotrek, wiesz, Piotrek, wiesz, nie, jakoś nie zrobiło to na mnie wielkiego wrażenia, <laughs> bo kurwa w ogóle tego nie pamiętam.
No.
Tam wszyscy mają głos, no nawet jeżeli jest jakaś drobna manipulacja czy, czy, czy tego, to przecież sekretarz mówi to, co powiedział. Myśmy mu nie wkładali w usta tych jego wypowiedzi.
On tak myślał.
On tak naprawdę myślał. Jak mówią ci klerycy, to oni mówią to, co powiedzieli i to nie ma. I Piotrek, jeżeli tam nawet oni dużo więcej nie powiedzieli.
Nie, pewnie.
No to, to tego.
Pewnie.
Jak ci młodzi dyskutują, to oni tak myśleli i tak mówili i byli tacy żarliwi.
Dokładnie. Dokładnie.
I, i w każdym z tych, we wszystkich tych ludziach tam była żarliwość jakaś.
Nie bądź schematem, przestań być schematem! W, moment, w momencie, kiedy wchodzisz w ruch hipisowski, już wchodzisz w schemat. A co? A co? Ani a zetnij włosy, nie jesteś niewolnikiem.
Trochę śmieszna nie, wypowiedź tej przewodniczącej Ligi Kobiet, ale ona tak powiedziała, no, no nie tego, i one, ale generalnie oni byli za, bo nawet wówczas oni, niektórzy mówili nam za tym, że no, po, po, za, poza kamerą, że no, są przeciwko, no ale generalnie każą im być za.
To są też jej zdania, tak.
Członkinie naszej organizacji stwierdzają, że z roku na rok program jest lepszy i młodzież jest też lepsza.
Oni wszyscy wtedy mieli, że tak powiem, wiedzieli, że tak naprawdę muszą mówić wszystko, co najlepsze o młodzieży. I każdy na swój sposób klepał rozmaite formułki na temat tego, że właśnie festiwal jest potrzebny, młodzież jest potrzebna, niech się przebiera, to właśnie jest bardzo piękne i tak dalej.
Formułki.
Oczywiście wszyscy na boku, poza kamerą mówili, no panie, no przecież to w ogóle jakieś jest wszystko bez sensu.
Po, pojeby, no.
No.
Jako funkcjonariusz milicji, milicji w Jarocińskim Urzędzie Spraw Wewnętrznych Nie mam powodu, by festiwal ocenić negatywnie.
Zobaczcie, film ma dwadzieścia lat i się go ogląda, ani nie razi sposób fotografowania jako anachroniczny, ani nie razi sposób świecenia, ani nie razi e, sposób pracy kamery, już nie mówiąc o wymowie, że to jest też, że, że nie macie czegoś takiego, że to jest też, przepraszam Piotr, że to jest uczciwe w dwie strony i dla tej, i, i dla, le, dla tej, tej, tej lewej strony, czyli tej wadzy e, nieudolnej, i, i dla młodzieży, która mogła się po, wypowiedzieć i pokazać różne rzeczy.
Ale ja, że, ale ja... Hmm. Wtedy było tak, że na temat tak zwanej młodzieży w tych straszliwych osiemdziesiątych latach, na temat młodzieży mówiło się same takie frazesy, banały i często, bardzo często takie niebezpieczne uproszczenia. Na przykład mówiono wtedy o tym, że, że problemem numer jeden są narkotyki. Jak gdyby w pewien sposób, w pewien sposób stawało się to takim stwierdzeniem uogólniającym, które polegało na tym, że jeżeli młody człowiek nosi, nie wiem, długie włosy albo zafarbowany na jakiś tam kolor, to na pewno jest narkomanem. Przypomniała mi się jedna rzecz, bo jeszcze była taka jedna sekwencja, bardzo pięknie na, nakręcona zresztą, yy, sekwencja taka, która opowiadała o, o narkomanach, znaczy o ludziach, którzy yy, wdychali
Klej.
klej. To było fantastycznie nakręcone, bo to były takie torebki plastikowe zakładane na głowę.
Torebkę na łeb. Tutaj dam.
Piękna operatorska sekwencja, może nawet jedna z lepszych. Ja to wyciąłem z premedytacją w całości. Wyciąłem, dlatego że wiedziałem też, że jeżeli ta sekwencja wejdzie, to niechcący, niechcący troszeczkę dam powód, albo nawet bardzo, wszystkim tym, którzy byli przeciwni temu filmowi i w ogóle tej sprawie.
Płacze moje serce, krzyczy moje ciało. Co się w tym wszystkim stało? Dziwny, dziwny Dziwny, dziwny czas, dziwny, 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 dziwny czas, dziwny, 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 dziwny czas.
Było coś takiego, tylko że to dzisiaj mogę to powiedzieć, że ci faceci i te dziewczyny, które tam, oni byli wolni. Oni na tym polu namiotowym byli wolni.
Niezależnie od
Niezależnie od tego, co tam to. Weszli i mieli swoją republikę.
wszystkiego dookoła.
Przeszli te granice, tam ten rezerwat mieli, no.
Dokładnie.
Swój. I tam
Ale w, ale w środku byli wolni.
w środku byli wolni, no.
No.
I na tym stadionie byli wolni.
Cały szereg wtedy się zdarzył przypadków takich albo takich, no nie wiem, jakichś szczęśliwych zbiegów okoliczności, które doprowadziły do tego, że w ogóle żeśmy te zdjęcia zrobili. Robiliśmy ten film na taśmie Orwo, a wtedy był taki formalny nawet chyba zakaz.
Nie mogę wytrzymać! Nie mogę wytrzymać! Nie chcę się zatrzymać! Jestem już zmęczona! Jestem już zmęczona!
Orwo to jest taśma, która była produkowana w kraju, którego już nie ma, mianowicie w, w N R D.
Znaczy to się nazywało, filmowcy to nazywali kurwokolor. To niech to widzowi normalnemu e, uzmysłowi, o czym rozmawiamy. No po prostu koszmar. Tempa jak, tempa, tempa chamska taśma. No po prostu tak jakby wziąć, jakby ślepy w las do... No nie, no jakby ślepy musiał przejść przez ulicę o dużym natężeniu ruchu, no, bez białej laski. No. I oczywiście można było zrobić coś z tą taśmą i próbować, ale nie, nikt wcześniej nie porwał się na przedsięwzięcie pod tytułem film dokumentalny, tak no w sumie dynamiczny, pełnometrażowy.
Pełnometrażowy. Tak.
Opierdzielałem w stanie histerycznym, będąc o śpiewaków tych występujących, żeby nie, nie miotali się jak w chorobie świętego Wita po scenie, bo ja mogę ich fotografować tylko tam, gdzie jest oświetlone. No. Jak on mi tylko wyjdzie za świateł, to jest po ptokach. Wiem, że były różne ciekawe rzeczy, które chciałbym nakręcić, a których nie mogliśmy nakręcić. Nie udało nam się oddać tej atmosfery nocnych koncertów, które były niesamowite, bo ja widziałem gołym okiem te, te, po horyzont, ten tłum falujący, niesamowita atmosfera.
No to prawda.
Taka par, w pewnym momencie na przykład parowało nad tym tłumem. No, piękne, słuchajcie, to jest niesamowite, tak?
No.
Z, z ciepła ludzi, bo się te temperatury i to wszystko parowało. Ja tego nie mogłem sfotografować, a to było no, no po prostu kompletny odjazd.
Ta ubogość to zabiła, no nie ma, są inne rzeczy. Piotrek fantastycznie wymyślił e, ten spokój w fotografowaniu śpiewających e, ludzi, e, który bardzo nam pomógł i, i te, no, narzuciło to właśnie te, te ruchy, że trzeba było uspokajać zespoły. Ale zobaczcie też, jak to działa, no, bo to działa w ogóle, te, tylko też jeszcze patrzmy, jak to oglądamy, bo co oglądamy? Oglądamy pięknych młodych, no, dwudziestoletnich, no. I to jest fantastyczne.
No właśnie.
I, i jest taki zapis nie, nie, nieskażony telewizją, nieskażony y, taką komercją, tylko świadomością tego środka, tylko oglądamy coś absolutnie, dlatego mówię, że ten film jest taki uczciwy, bo tam naprawdę był głos, to co w duszy grało i, i to były, no oczywiście były umowy pewne, że no dobra, nie przekraczamy, ale na tej scenie alternatywnej oni mogli jechać łącznie z tą, przepraszam, na, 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 na skarpetką na wacku, no.
No. Tak. Świadomością jakby tego, jak to się dzisiaj pokazuje, nie? Tak. Skarpetką. Tak.
I, i, i nikt nie, nikt go nie zdejmował ze sceny i nikt nie tego.
Tak, tak.
Śpiewali jak cię mogę i, i sobie robili show.
Tak.
Z kolei na tej dużej scenie, no przepraszam, no piosenka Pawła Kukiza, no wali na kolana tak, że, że no, no, no nie, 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 tam mamy wiele innych piosenek, które są no, jak, jak hymn, no.
No. Tak.
Na mojej ulicy nikogo nie dziwi człowiek. Na mojej ulicy nikogo człowiek nie dziwi.
No i było to tak, że było tak, że była taka grupa ze, ze zespołów muzycznych, tych tak zwanych najlepszych, potem były te gorsze, potem były te średnie i tak dalej, i tak dalej. Pomyślałem sobie tak, ten wybór zespołów, które będziemy kręcić, powinien być właściwie wyborem arbitralnym, naszym, nie uwzględniającym jakiejś takiej aktualnie obowiązującej giełdy. I ten wybór taki jest. Czyli na przykład Republika, która była właśnie na początku, tam były jakieś gwizdy tego, tego, w ogóle był wielki,
Chyba D A P też był, nie?
był też zmasowany atak publiczności przed, przed, przed wejściem na, na scenę Republikę i na wysokości pierwszej piosenki, potem to oczywiście przeszło, wszystko jedno, ale, ale to, co śpiewała wtedy, to, co wtedy było jakby taką siłą przekazu Republiki, też był to niesłychanie intensywny przekaz, bardzo silny, bardzo silny, zakamuflowany, ale z którym władza miała pewien problem, no bo tu jeżeli są Piosenki o jednym, drugim, trzecim, no to, ale nie bezpośrednio o polityce, no to w sumie właściwie, no, być może to jest niegroźne. To było strasznie groźne, bo to miało niesamowitą emocję wewnątrz.
Tak mądrze mówisz, że ci nalałem.
Dziękuję. W osiemdziesiątym piątym roku miałem trzydzieści jeden lat, więc już nie byłem taki bardzo młody.
Że Piotrek, ty teraz mi to mówisz?
Ale byłem... No,
Już tu załamujesz mnie w tym momencie.
okej. Ale mnie strasznie ciekawiło, i co mogą w ogóle młodzi ludzie na ten temat myśleć, po, po, po prostu. Co można myśleć o przyszłości w kraju, w którym tak, o paszport trzeba się ubiegać, albo się go dostaje, albo nie, częściej nie. W zasadzie nie ma żadnych perspektyw. Nie wiadomo, kiedy to wszystko się skończy. Wszyscy jesteśmy w jakimś takim stanie takiego, nie wiem czego, zawieszenia.
Zawieszenia.
To jest czasami groźne, czasami daje o sobie znać władza, czasami bardzo mocno.
My tej przyszłości nie widzimy dla siebie.
Po prostu wierzę w przeznaczenie. Jak będzie, jak ma być, tak będzie.
Tak sobie jeszcze przed filmem założyłem taki zestaw właśnie, taki zestaw pytań.
No to była narada była cała z tymi pytaniami.
Tak, pamiętam.
Też pamiętam, że żeśmy się tak zdefiniować.
Że właśnie, żeby nazwać, no, żeby nazwać po prostu takich, takich prostych pytań, no.
Krótkie hasła, pytania hasła. No.
Dziecięcych pytań, no, bo to jest, czasami jest lepiej właśnie zadać takie pytanie, takie, no, takie wprost, no. No o co panu naprawdę chodzi?
Jeden człowiek nienawidzi drugiego. Nie ma takiego pojęcia jak miłość, bo miłość to jest nienawiść.
No ten świat jest tak urządzony, że musi tak być.
Tylko.
Miłość to jest chęć posiadania.
Musi, właśnie nie można tego zmienić.
Żadną walką się tego nie zmieni.
I czy jest sens wiary w przyszłość?
Pamiętam, że chyba jednym z pierwszych nawet nakręconych przez nas, jeśli nie mylę, był właśnie Paweł Kukiz, którego jeszcze wtedy nie znałem. Ja go poznałem tak naprawdę na próbie przed koncertem. I pamiętam, że było tak, że próbowały rozmaite zespoły i próbowała właśnie wśród nich, próbowała tak zwana Aya R L, czyli zespół, w którym Paweł wtedy był i, i śpiewał.
Nas powaliło, jak on do nas zaczął gadać.
I nas to kompletnie po prostu rozwaliło. Ja myślę sobie, kurczę, to jest facet,
Niezwykła charyzma i w ogóle to, co mówi.
którego na, na pewno trzeba go o to zapytać.
Przyszłość.
Trzeba walczyć o teraźniejszość, a jeżeli się wywalczy teraźniejszość, wtedy będziemy mieli przyszłość.
Ta krótka wypowiedź Pawła do kamery jak gdyby tak naprawdę na, nazwała ten film.
Czy myśmy, myśmy, myśmy wtedy też jakby zdali sobie sprawę, że, że ci młodzi ludzie dokładnie wiedzą, że są robieni, tak, tak, że są, że są robieni w żabę i, i wcale się nie dają w tę żabę robić.
No? Czy Paweł to powiedział za wszystkich? Jakby. I to wiedzą doskonale.
Mają i wiedzą to, i, i wiedzą, i śpiewają, i to jest, mogą śpiewać odtąd dotąd, i, ale wiedzą swoje i w ogóle nie ma, i, i wtedy i nie ma siły, on, on ma prawo moralne we mnie i koniec.
Ale wiedzą swoje. I nie ma siły, tak. Nikt ich nie złamie.
I to jest fantastyczne.
Dokładnie.
Tak, to on! Przyjaciele mówią do niego po prostu Janek! Ale my znamy go pod obcym nazwiskiem. Hans Kloss!
To jest coś takiego, że człowiek z kamerą jest takim rodzajem faszysty. No. I musi być, jak, jak nienakręcone, znaczy nie istnieje.
No jest.
Ale jednocześnie no, no jakoś umieliśmy dać sobie radę. Czasami była
Odwracanie uwagi.
odwracanie uwagi, czasami była kamera agresywna, bo ci ludzie byli, bywali a, a bardzo... Tam była agresja w stosunku do kamery czasami, e, czego nie ma, bo później tego rzadko, ale ja na przykład stosowałem taką metodę, jak była agresja do kamery, że ja też byłem agresywny.
Czasami była, tak. Rzadko zresztą.
I mówiłem, a pierdol się, a co ci to, co chcesz, nie pasuje ci coś?
To <laughs> pamiętam.
No to powiedz mi to do kamery, jebanie. I tak dalej, bo, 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 bo leciały straszne teksty do nas. Że